Witam wszystkich na kolejnym filmie. Jest to drugi film, który omawia, jak skutecznie atakować balonami. Jest to jeden z moich ataków i tak jak mówiłem, balony są bardzo skuteczne. Trzeba tylko się nauczyć trochę, kilka razy zaatakować. Praktyka czyni mistrzem. Więc pierwsza rzecz, tak jak w każdym ataku, to CC. Tak jak widzimy, a tutaj CC najłatwiej będzie wyciągnąć z tej strony, do czego użyję Hoga. Później, po wyciągnięciu tego CC, oczywiście Hog zaraz zginie. Po wyciągnięciu CC zdecydowałem się uderzyć z tej strony od góry. Dlaczego? Ponieważ następna rzecz, którą musimy zrobić po wyciągnięciu CC, to jest zabić królową. Królowa jest w tym miejscu i jest to bardzo wygodne dla nas miejsce, dlatego że zaraz obok królowej są dwa air defy. Czyli mój plan na początku ataku jest taki, żeby przy użyciu Hoga wyciągnąć CC. Później przy użyciu dwóch golemów, pięciu magów, króla i królowej i oczywiście poison spell i jump spell, żeby zabić królową, zabić te dwa air defy i jak najwięcej obrony tutaj w tej okolicy bazy. Więc po moim początkowym ataku jestem przekonany, że zabiję CC, królową i te dwa air defy. Po zestrzeleniu dwóch air defów zostaną mi jeszcze dwa. Jeden tu i jeden tu. Założenie jest z reguły takie, że jeżeli przypuszczam, że po tym początkowym ataku zostaną mi dwa air defy, wtedy powinienem mieć ze sobą trzy lavahounds. Jeżeli zabiję, zestrzelę tylko jednego air defa na początku i zostaną trzy, powinienem mieć cztery lavahound. I pierwsze dwa lavahound zawsze dajemy na pierwszego air defa i później pojedynczo na każdego innego. Czyli, tak jak mówiłem, na początku, po zabiciu królowej i dwóch air defów, będę atakował z tej strony. I tak jak poprzednio będę atakował tak jak idą wskazówki zegara, czyli w tą stronę. Więc najpierw co zrobię, Najpierw co zrobię, to puszczę jednego Lavahound, tak jak mówiłem, dwa Lavahound powinny iść na pierwszego RDF-a, zwłaszcza jeżeli jest to RDF poziomu siódmego bodajże, tak jak tutaj. Jeżeli jest to 6 lub słabszy, no to wtedy może z jednym się obejść. Ale to tak naprawdę wiele zależy od ustawienia bazy. A więc teraz tak, Lavahound. Po co jest Lavahound? Lavahound jest po to, oczywiście, żeby bronić nasze balony przed RDF-em i wszystkimi innymi strukturami obronnymi naokoło RDF-u, ale Lavahound służy również po to, żeby zebrać wszystkie te latające bomby, które mogą nam zniszczyć balony podczas ataku, czyli te czerwone bomby i te czarne. Więc Lavahound służy do tego, żeby zebrać po drodze jak najwięcej tych bomb na siebie, żeby balony na nie nie wleciały. Więc ja pierwszego Lavahound rzucę mniej więcej tutaj, żeby leciał w tą stronę na RDF-a i drugiego mniej więcej jakoś tak. Dlatego z dwóch kierunków to robię właśnie, żeby zebrać jak najwięcej tych latających bomb, żeby nie uszkodziły nam one balonów. I później, gdy Lavahound, zaraz po wypuszczeniu Lavahound, wypuszczam po dwa balony na najbardziej zewnętrzną strukturę obronną, czyli najpierw wypuszczę dwa balony tutaj na Archer Tower, później dwa balony na tego RDF-a, później dwa balony bodajże tutaj i jeden lub dwa tutaj. Później po wypuszczeniu drugiego Lavahound, który poleci prosto na RDF-a, wypuszczam znowu po raz kolejny dwa balony tutaj, dwa tutaj, dwa na tą strukturę i dwa na tą. I wtedy tak jak mówiłem wcześniej, wszystko po prostu, wszystkie te nasze balony są zmuszone, żeby lecieć do środka bazy. Jeżeli pomyślimy na przykład o bazie, można to pomyśleć w ten sposób. Podzielić ją na cztery części i w każdej części, żeby był jeden RDF. Tutaj troszeczkę jest te RDF-y niesymetrycznie, ale powiedzmy, że możemy podzielić bazę na coś takiego. I jeżeli ja teraz zaczynam atak z tej ćwiartki, moje założenie jest, że ten Lavahound i te pierwsze balony, które rzucam na początku, pozbędą się tej ćwiartki tutaj, później ta i po prostu balony, które są tutaj, po wybiciu wszystkich tych struktur obronnych, zmuszone są do środka bazy i o to nam chodzi, ponieważ tam są prawdopodobnie Tesle. To samo się dzieje z drugą ćwiartką tutaj. Gdybym musiał iść dalej, gdyby tutaj był gdzieś trzeci RDF, To samo się dzieje po prostu, a te balony są, tak jak mówiłem, zmuszone, żeby iść do środka bazy. I można to robić zgodnie z kierunkami wskazówek zegara lub odwrotnie. Dużo zależy od air defu, w którym miejscu, jak jest położony air def. Tak jak widać tutaj, jeden jest u samej góry, który jest skierowany do góry, który nam w ogóle nie przeszkadza. Drugi air def jest na dole i na drugiego air defa, tak jak widać tutaj, postanowiłem zostawić sobie jednego maga na tego air defa na dole, po to, że gdybym <clears throat> nie byłem pewien, czy jeżeli rzucę na przykład balony w tym miejscu, żeby szły na air defa lub później w tym miejscu, żeby szły na Archer Tower, nie chciałem, żeby one zboczyły z kursu i poszły na Air Sweeper. Dlatego oszczędziłem sobie jednego Wiza, żeby ten Air Sweeper, żeby się go pozbył, żeby balony nie leciały na niego, tylko do środka bazy. Więc zobaczmy mniej więcej, jak to teraz wygląda. Więc tak jak mówiłem, najpierw puszczam Hoga, po to tylko, żeby poświęciłem Hoga, żeby wyciągnąć CC. Smok i balon. I teraz w tym momencie puściłem jednego golema u góry, tutaj i drugiego tutaj. Golemy będą waliły w ścianę do czasu, gdy nie dam jump spell mniej więcej tutaj. Ale jak puszczając te golemy, od razu u góry tutaj robię sobie drogę, żeby moje wojsko, król, królowa i reszta magów, żeby szły do środka bazy na te dwa air defy i na królową, a nie na boki, więc po wpuszczeniu golemów od razu puściłem jednego maga tutaj, ponieważ Army Camp jest bardzo łatwy, ma bardzo mało siły i bardzo łatwo go zabić. I drugiego maga puściłem na ten budynek. Resztę magów, chyba jeszcze dwa tutaj i tutaj, i później króla i królową też w tym miejscu. I co się dzieje? A co się dzieje w tym momencie? W tym momencie, jeżeli ten budynek zniknie, ten Army Camp zniknie i ten zniknie i zostaną tylko te tutaj, nasze wojsko po wybiciu tych budynków tutaj będzie zmuszone, żeby iść do środka, jeżeli w tym miejscu dam jump spell, a nie na boki. A mam również drugi film zamieszczony na moim kanale YouTube zatytułowany Jak skupiać wojsko do środka bazy. Jeżeli nie jesteście pewni, jak to zrobić, proszę sobie, zapraszam do oglądnięcia.
Więc puściłem jednego golema i drugiego i te golemy przyciągnęły do siebie CC i również królową. I teraz Poison Spell. Ułożenie jest tak dobre tutaj, że Poison Spell rzuciłem i na królową, i na smoka z CC, i na balon z CC. Poison Spell odbiera siłę wojskowi przeciwnika, ale również spowalnia go, to znaczy, że królowa przeciwnika nie będzie strzelała tak często, gdyby strzelała normalnie, gdyby była poza tym Poison Spell, więc jest to bardzo, bardzo dobre ułożenie, przynajmniej dla mnie. I teraz rzuciłem Jump Spell i popatrzcie się, jeden golem już tam idzie i teraz król. Popatrzcie się, co się dzieje w tym momencie. Król automatycznie zawrócił, gdy zobaczył, że jego golem jest atakowany i poszedł zabić królową. W tym momencie rzuciłem maga na dół, żeby pozbyć się tego Air Sweepera. Dwa Lavahound na pierwszego RDF-a i balony. Po dwa na każdą strukturę obronną, zewnętrzną strukturę obronną. Od razu nie czekając, drugi Lavahound, Rage Spell i resztę balonów. I praktycznie teraz już jest po ataku, już jest praktycznie po wszystkim. W momencie, gdy puszczamy balony, ten atak się odbywa bardzo szybko i kolejne trzy gwiazdki zdobyte. Więc tak jak praktycznie w większości ataków. Pierwsza rzecz. Zabić, wyciągnąć i zabić CC, zabić królową przeciwnika i najlepiej jest to wszystko zrobić w jednym miejscu. No i jeżeli atakujemy balonami, to oczywiście pozbyć się jak najwięcej RDF-ów na początku. I kolejna bardzo ważna rzecz jest, żeby wziąć o jednego lavahound więcej, niż zostanie nam RDF-ów z początku tego ataku. Jest to bardzo ważne. Jest to bardzo ważne, a ja tego na początku nie chciałem robić, bo brakowało mi miejsca. Wydawało mi się, że jak wezmę mniej balonów, bo muszę wziąć jednego więcej lavahound, to mi nie wyjdzie. Ale prawda jest taka, że te lavahound są bardzo potrzebne i bez nich atak nie wyjdzie. Lavahound służą jako tarcza dla naszych balonów, <clears throat> więc jak widzicie tutaj skład mojej armii. Jeden golem, drugiego golema miałem w CC, no i 5 wizów, 3 lavahound i 15 balonów. Dziękuję bardzo za oglądnięcie, życzę powodzenia i do następnego razu.